Witam, witam drogie skorpiony. Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące siedemnastego. Mam nadzieję, żeście się wspaniale bawili albo będziecie się bawić. No i oczywiście um, karty są na miesiąc styczeń dwa tysiące siedemnasty i tym razem rozłożyłam osiem kart z dwóch różnych talii. Ok? Chciałam po prostu um, zobaczyć bardziej dokładnie, um, jak ten miesiąc się dla Was sprawuje. Więc to są rozłożenia kart dla Skorpiona, a Rising Sign, czyli wschodzącego, a tego, co ma słońce w Skorpionie, albo księżyc i znak dominujący. A, no, bo możecie mieć jako skorpiony też, możecie być skorpionami, czyli możecie mieć słońce, albo a, dominujący wasz znak może być skorpion, ale równie dobrze może być i na przykład wodnik albo panna, tak jak na przykład u mnie jest, chociaż nie znam godziny urodzenia, bo to zawsze się sprawdza a, z datą urodzenia, gdzie, kiedy, w jakim państwie i musi być godzina urodzenia. Ja, ponieważ nie znam, to mam a, panienkę i w księżycu mam wodnika, ale słońce mam w skorpionie. Także rzeczywiście <laughs> jest czasami ciężko, trzeba oglądać po prostu wtedy trzy te różne znaki, jeżeli wiecie, a, jaki macie znak w księżycu, w słońcu i ten dominujący znak. Ok? No, przypominam Wam, że jest oczywiście nów księżyca i pełnia księżyca. No i oczywiście piszemy nowe intencje nów księżyca, a niechciane intencje a w pełnię księżyca. Zawsze sprawdzajcie sobie na kalendarzach. Um, co jeszcze? Chcę Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że mnie oglądacie, za to, że mnie polubiliście i za to, że w ogóle piszecie do mnie komentarze. Bardzo je lubię czytać i zawsze na nie odpisuję. Z kolei jeżeli chcecie mieć położone przeze mnie karty prywatne, to pod każdym wideem są moje namiary, moja informacja i mój, um, moja strona internetowa i e-mail. Zawsze proszę uiścić w pierwszym rzędzie zapłatę, bo wówczas Was naniosę na a, listę oczekujących i w przeciągu trzech do sześciu dni z reguły się kontaktuję. Moje drogie skorpiony, styczeń zaczynacie Ze słońcem. Piękne słońce. Wasza droga nareszcie zostanie oświetlona. Przynajmniej dla niektórych z was, bo tak jak powiedziałam, to są rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie skorpiony będą przechodzić to samo. Niemniej jednak karta jest ładna. To jest pierwszy tydzień. No ale ponieważ jest słońce, widać, że pod spodem są, jest tutaj dziewiątka mieczy. Coś wam po prostu po nocy spać nie daje. Możecie mieć a, jakieś kłopoty, a, i, ale nie martwcie się, bo to mogą być i kłopoty związane z finansami, mogą być kłopoty związane z a, partnerem czy partnerką, czy jakieś rodzinne, ale słońce wam świeci i macie drogę już w styczniu pięknie oświetloną. To jest karta po prostu a, wspaniała, dużych arkan. Słońce jest wspaniałą kartą, będziecie się po prostu cieszyć. Jednym słowem, czego byście a, nie chcieli, to praktycznie oczywiście będzie wszystko zależało od tego, w jaki sposób będziecie postępować, ale widać najwyraźniej, że jeśli chodzi o finanse, o pracę, o zdrowie, a to najwyraźniej partnerstwo macie po prostu drogę oświetloną. No, druga, w połowie, w drugim tygodniu macie szóstkę monet i dziesiątkę monet. Ka- obie karty są kartą po prostu spełnionych życzeń. Będziecie, tutaj jest duża harmonia, zarówno a w rodzinie, jak i a finansowa, i będziecie się nawet dzielić z innymi, ale uważajcie, bo widać, że dzielicie się po prostu a, nierówno. Ok? To jest wspaniała karta, szóstka monet. Jak widzicie, dajecie po prostu, dajecie jednej osobie więcej, a ta druga czeka z pustymi rękami. Ok? A tutaj jest też i waga, także daje to nam do myślenia dużo w tym wypadku, bo równowaga w przyjmowaniu i w dawaniu też musi być, ok? A, no, a dziesiątka, a dziesiątka a monet, lepiej wam nie trzeba. To jest po prostu a, Karta spełnionych życzeń. A tutaj harmonia. Piękne po prostu a wymanifestowanie czegoś, co, na co dość długo czekaliście. Ok? Także będziecie się dzielić i nie martwcie się o finanse, bo finanse będą u Was w styczniu przynajmniej. To już sobie torujecie wspaniałą drogę na wspaniały rok, czyli rok dwa tysiące siedemnasty. Jeżeli były jakieś u Was problemy finansowe, to one po prostu znikną. Znikną w tym sensie, że wiadomo, że trzeba nad sobą popracować. I dlatego mówię, że nie wszystkie skorpiony będą przechodzić to samo, więc a, to jest karta szóstka, ponieważ szóstka e, monet jest tutaj e, waga, więc mówi, że musicie po prostu te a, sprawy finansowe w dawaniu i w przyjmowaniu zrównoważyć, co zmierza do tego, aby a, dziękować, założyć a, pamiętnik wdzięczności, zeszyt pozytywnych aspektów. A im więcej będziecie po prostu e, dziękować, tym więcej dobra do Was wróci. A jaką energią działacie, taka do Was wraca. Zapamiętajcie, że myśli to energia. Także a, macie jak na razie bardzo ładną kartę. W trzecim tygodniu macie królową a, kijów i królową, królową mieczy. Well, no to jest a, królowa kijów, to jest strzelec, lew, baran, a królowa mieczy, um, bliźnięta waga, wodnik. To są dwie bardzo pomocne osoby. Możecie wy też działać, jeżeli macie właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, to widać, że jesteście bardzo zrównoważeni i pomocni. Królowa, a, królowa mieczy jest to znak ognisty, niemniej jednak mm, bliźnięta waga, wodnik, ale jest bardzo pomocna ta osoba. Także możecie po prostu dostać jakąś pomocną dłoń od kobiety po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż, która wam po prostu poda a, pomocną dłoń. Czy to będzie związane z pracą, czy ze zdrowiem, bo to, jest, to może być też osoba po prostu na wyższym stanowisku, albo um, osoba, która jest bardzo po prostu opiekuńcza, czyli może to być mama, ciotka, a, a równie dobrze i wasz boss w pracy. Niemniej jednak to są dwie osoby bardzo pomocne. Ok? I a, jak widzicie, a, strzelec, lew, baran, czyli a, królowa kijów trzyma tutaj słonecznik i ma przy sobie czarnego kota. Hmm. I słonecznik zawsze symbolizuje po prostu a, pomoc, pomoc z zewnątrz, ok? A z kolei królowa, a, królowa mieczy jest znakiem ognistym i rozwiązuje szybko problemy. A problemy możecie też podpisywać, jak, jak podpisywać jakąś umowę, bo to jest taka też urzędowa karta, zarówno jedna, jak i druga, jakiś kontrakt, który praktycznie mogą być jakieś tutaj problemy z tym związane, ale królowa mieczy szybko potrafi te problemy rozwiązać, ok? To może, tak jak powiedziałam, może i reprezentować was, dlatego że a, możecie mieć te znaki na własnym swoim wykresie a, urodzeniowym. Także piękna karta, ok? I dwie ostatnie to jest czwórka monet i trójka kielichów. Oj, będziecie coś um, celebrować. Jednym słowem, czeka was jakaś uroczystość związana z materialnymi dobrami. To może być a, podwyżka w pracy. Jeżeli z kolei nie macie pracy, to na pewno ją dostaniecie. Możecie dostać jakiś bonus. A, i też po prostu mm, bardzo się... Czwórka monet mówi, że a, boicie się o swoje dobra, ale nie powinniście, dlatego że a, nie jest tak źle, jak wy to widzicie. Jednym słowem, jakaś transakcja finansowa a, może tutaj zaistnieć i dzięki temu po prostu będziecie celebrować. To jest jakaś wielka uroczystość dla was. To mogą być też chrzciny, urodziny, a Wesele, ślub, jakaś rocznica, albo właśnie jakieś a, pary, to może być, ponieważ jest nowy rok, więc to może być też związane z a, jakąś uroczystością noworoczną. Jednym słowem, a, piękne są karty dla Was, ok? Jeżeli nie macie partnera, to prawdopodobnie tego partnera znajdziecie na tej uroczystości, czy partnerkę. Jednym słowem, słońce Wam tutaj świeci i a, Wasze kłopoty po prostu znikną, czy to są emocjonalne, czy finansowe, czy też związane ze zdrowiem. Macie po prostu słoneczko, więc trzymajcie się tego słoneczka, bo to słoneczko Wam naprawdę świeci. A pod spodem ostatnią kartą z jednej talii jest ósemka kielichów. Wy już mieliście i w zeszłym miesiącu piątkę, a poprzednim chyba ósemkę też. W każdym bądź razie jest ósemka kielichów i cesarz. To są piękne karty, bo jakaś emocje, emocjonalnej natury sytuacja was po prostu już przerasta i jesteście gotowi odejść i odejdziecie. I dzięki temu a wszystkie dobra do was po prostu przyjdą. Albo to może być właśnie ktoś, kto jest związany z waszymi emocjonalnymi a, uczuciami, a to może być ojciec, wujek, dziadek, albo ktoś po prostu na wysokim stanowisku, a równie dobrze może być i mąż, czy partner, czy partnerka, bo to są rozłożenia generalne. Także wy jesteście już naprawdę gotowi od tego odejść i tym sposobem będziecie po prostu um, się czuli um, wolni w pełnym tego słowa znaczeniu. Po, będziecie mogli sobie torować piękną drogę, która wam praktycznie świeci, wam słoneczko na tej drodze. Także styczeń macie piękny i mam nadzieję, Skorpiony, że a, w jakiś sposób dacie sobie z tymi emocjami radę. No któż nie, jak, jak nie Skorpion. Ja cały czas powtarzam, wasze emocje to też energia. Także nie zabrudzajcie się. To, co was, dla was nie pracuje, czy to jest związane z pracą, czy to będzie związane z jakąś sytuacją, czy aspektem, czy też a, partnerem, czy może nawet i w rodzinie, albo boss w pracy, to trzeba po prostu od tego odejść, ok? Jednym słowem macie piękne karty. No i anielskie karty.
Karta Archanioła Michała. Twoje wewnętrzne wskazówki są rzeczywiste i godne zaufania, czyli zaufaj swojej intuicji i swojemu własnemu głosowi. Jeżeli czujesz, że tak jest, to znaczy, że tak jest. Skorpiony są bardzo intuitywne, niemniej jednak też i bardzo emocjonalne, dlatego a, szybko popadają w depresję albo a, po prostu się załamują. Niemniej jednak potrafią też wstać, a, wstać, powstać na nowo jak Feniks, narodzić się na nowo. I akceptacja, akceptacja. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów, a bezwarun- <clears throat> z bezwarunkową miłością i akceptacją. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. To jest akceptacja. No i ostatnią Oracle Cards, czyli wyrocznia aniołków. Counseling, czyli terapia. Ok? You heal with, the kind, with kind words, czyli uzdrawiasz a, z miłymi słowami i mądrą a, radą, a jak i empatycznym a, uchem, czyli słuchasz, potrafisz dawać dobre rady i zawsze uspokajasz innych miłymi, ciepłymi słowami. To jest counseling. To jest właśnie wyrocznia aniołów. Wiele skorpionów ma właśnie takie, a nie inne zalety. To jest dar od Boga. Także proszę to też ich pielęgnować. No i to by było tyle. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za oglądnięcie. I jeżeli jeszcze tego, jeżeli jeszcze żeście mnie nie zaprenumerowali, to proszę to zrobić. No i widzimy się w lutym. No i jeszcze raz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące siedemnastego. Do widzenia.